Witajcie moi drodzy na kanale JakSiePatrzy. W dzisiejszym odcinku zobaczycie maksymalny zasięg hulajnogi Kaabo Mantis osiem. Jak myślicie, ile dam radę przejechać na tej hulajnodze na pierwszym biegu? Bo nie jest ciężko, ale myślałem, że będzie lżejsza. Wow, przyspieszenie ma nawet na pierwszym biegu. Dobra, pierwszy krawężnik. Zawieszenie dosyć twarde, z tego co na razie jest całkiem fajnie się jeździ. Dwa silniki robią jednak swoje, robią robotę. Na razie powiem tylko tyle, że jeździ się świetnie. Amortyzacja jest dosyć twarda. To nie to co w Motusie dziesięć Pro Sport dwa tysiące dwadzieścia jeden, ale muszę tu jakoś przejechać. No właśnie, sprawdźmy. Po tych kocich łbach, no czuć, czuć te kocie łby niestety. Ale nie jest źle. Trochę nierówności, zobaczymy, jak sobie będzie radził na nierównościach. Całkiem okej. Płyt chodnikowych praktycznie nie czuć. Amortyzacja no fajnie pracuje nawet. Jak skacze, to no czuć, czuć lekko. Ale mówię, jeszcze nie jest wyrobiona, bo jest nowi-, nowiutka. No i mamy tu też hamowanie silnikiem na sto procent. Plus, tak jak już mówiłem, hamulce tarczowe, półhydrauliczne. Także jedziemy i ewidentnie widać, że um, licznik e, hulajnogi zaniża prędkość, to znacząco. Że widzicie, dwadzieścia trzy pod góreczkę, na liczniku czternaście, no coś tu jest grubo nie tak. Także zobaczymy, ile dzisiaj przejedziemy na pierwszym biegu. Jak tylko się pojawi yy, prosta, będzie szybki test prędkości drugiego biegu. Przed nami jest wystarczająca prosta, więc zobaczmy, co potrafi na drugim biegu. trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści jeden, siedem, czterdzieści jeden, trzy cały czas mamy, moi drodzy, czterdzieści jeden, trzy, czterdzieści trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, a widzicie, a na wyświetlaczu tylko dwadzieścia siedem. Coś jest grubo nie tak ustawione. No trudno, będę musiał to sprawdzić później, ale mamy czterdzieści dwa, super. Ustawienie silnika na sto procent daje nam tak naprawdę te sto procent. Dobra, przechodzimy teraz na pierwszy bieg. Właśnie, jeszcze zobaczmy, czym się różni przyspieszenie na jednym silniku, a, a jak to będzie wyglądało na dwóch silnikach. Zobaczmy. To jest przyspieszenie na pierwszym, na jednym silniku, tylko i wyłącznie. No i tak sobie to wygląda. A jak to będzie wyglądało na dwóch silnikach? Teraz mamy dwa silniki.
No, już dużo lepiej. Dużo szybciej rozwija tą prędkość. Dobra, moi drodzy, to myślę, że sprawdzimy ten trzeci bieg. A co mi tam szkodzi, nie? Jedziemy, zobaczymy, co wyjdzie. Wow, ale to na trzecim biegu to ma dopiero moc, moi drodzy, nie? To jest dopiero power. Ja nawet nie chcę wiedzieć, ile tam mi pokazuje. Ale pokazuje mi czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt sześć mi pokazuje, moi drodzy. I to jest naprawdę niesamowita prędkość. pięćdziesiąt sześć jeden, pięćdziesiąt sześć siedem. Niesamowicie grzejemy. pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem przy mojej wadze stu dziesięciu kilogramów. Niesamowita prędkość. Wystarczy, naprawdę mi wystarczy na tej hulajnodze pięćdziesiąt siedem kilometrów. Naprawdę czuć tą prędkość. Pięknie, pięknie, naprawdę pięknie zasuwa. A przyspieszenie to po prostu magia w tej hulajnodze. No normalnie trzeci bieg, no kurczę. Piękna sprawa, naprawdę mówię wam. Jedziemy na pierwszym biegu, bo chcemy zobaczyć, jaki będzie maksymalny dystans na hulajnodze Kaabo Mantis osiem w wersji na baterii L G dwadzieścia cztery i pół amperogodziny przy napięciu pięćdziesiąt dwa wolty. Mały, ale wariat to, to jest naprawdę mały, ale wariat. To powiedzenie pasuje do tej hulajnogi. Jak widzicie, na pierwszym biegu dwadzieścia kilometrów na spokojnie. A, co ja mówię? trzydzieści dwa, przepraszam. Znowu się sugeruję wyświetlaczem, a nie G P S-em. Tutaj coś ewidentnie jest nie tak z tym wyświetlaczem. Zaniża stanowczo prędkość. O, dziesięć kilometrów, moi drodzy, dziesięć kilometrów za nami. pięćdziesiąt sześć przecinek cztery bez obciążenia, napięcie dziesięć kilometrów przejechanych. Trzeba zobaczyć, czy amortyzacja się wyrobiła, czy nie. Tak to wygląda. Przypominam, że hulajnoga posiada dwa silniki po osiemset watów. Koła osiem cali. Także ma niebywałe przyspieszenie. Powiem wam, że hulajnoga jeszcze się nie wyrobiła. Ciśniemy cały czas na pierwszym biegu przy dwóch silnikach. Tak to wygląda. Napięcie pięćdziesiąt cztery przecinek sześć, była mała górka. Tutaj też te nierówności sobie bardzo fajnie wyłapuje. Dosyć szerokie opony. Wiecie, co mnie zaskoczyło? Jej waga, bo myślałem, że będzie miała dwadzieścia dwa kilogramy. Sobie myślę, kurczę no, z taką dużą baterią prawdopodobnie waży dwadzieścia sześć kilogramów. To też jest, też jest bardzo fajną wagą ogólnie. Przy okazji sobie pojeździmy trochę szutrem i zobaczymy, jak sobie radzi z takim właśnie oto, e, z taką oto trasą. Naprawdę bardzo fajnie sobie radzi.
Amortyzacja super działa, naprawdę nic nie czuć. Tutaj. Nie czuć, żeby to była jakaś inna, gorsza droga. Tu mamy trochę takiego piasku, ale dzięki szerokim oponom nic się naprawdę nic się nie dzieje. Nie zarzuca ani troszeczkę. Jeszcze mnie jakby zarzuciło, to byście widzieli. <laughs> Na szczęście jestem przygotowany, zbroja jest, moi drodzy. Tutaj popróbujemy ten piasek, troszeczkę zarzuca jednak, ale tylko troszeczkę. No i mamy piętnaście kilometrów, zaraz podsumowanie zrobimy. Napięcie bez obciążenia pięćdziesiąt pięć przecinek dwa. Mamy piętnaście kilometrów zrobione, o. Iha! Zobaczcie. Dobra, powiem wam tak. Komfortu nie ma na takich płytach, to jest porażka po prostu. Nie, jak się wolniej jedzie, to jeszcze się da, ale szybko to raczej nie. A tak przy takiej prędkości to jeszcze, że tak powiem, możemy sobie spokojnie jechać. Napięcie pięćdziesiąt trzy osiem pod obciążeniem, prawie siedemnaście kilometrów. Zrobione. Przejeżdżam sobie przez most zwodzony. dwadzieścia kilometrów, napięcie pięćdziesiąt cztery i cztery, czyli siedemdziesiąt pięć procent około. I pod górkę. O, teraz zobaczymy, jak spadnie nam napięcie. pięćdziesiąt jeden dziewięć już pokazuje, już pięćdziesiąt jeden dziewięć. A tu jest trochę niezbyt fajna trasa, ale damy radę. No mówię, dwa silniki to zasuwają. Nawet pod góreczkę nie ma żadnego problemu. Trochę piachu mamy. No, ale szerokie koła robią robotę, jak widzicie. Po trawce też jakoś tam daje radę, wiadomo. Tutaj telepie, nie ma co ukrywać. O, tu już trochę inaczej się jedzie. Ale ma kurczę rwanie, skubana. Rwie ostro, mówię wam. Nawet w takim terenie Kaabo Mantis daje sobie radę, moi drodzy. Jak widzicie, bardzo fajnie się jedzie. Amortyzacja robi robotę. Po trawach zarośniętej ścieżce leśnej. Czy polnej, no można nawet powiedzieć, że to jest bardziej polna. Niby takie małe kółka, nie? Ale mówiłem, mały, ale wariat, wszędzie. Wszędzie sobie da radę. Taka właśnie z hulajnogą Mantis osiem. Małe ośmiocalowe koła, które dają sobie doskonale radę w każdych warunkach. Co do Motusa, myślę, że jednak tutaj Motus wygrywa amortyzację. Motus dziesięć Pro Sport dwa tysiące dwadzieścia jeden, którego też testowałem. Robimy kółeczko, tak, właśnie w tym momencie mamy dwadzieścia pięć kilometrów zasięgu. E, zaraz tutaj sobie ustawimy pięćdziesiąt dwa przecinek siedem wolta jest napięcie w spoczynku. Zobaczmy, jak to wygląda w-, pod obciążeniem przy dwudziestu pięciu kilometrach z, y, już przejechanych.
pięćdziesiąt jeden przecinek osiem, czyli pod napięciem spada tak do pięćdziesiąt jeden przecinek osiem. To już jest drugie okrążenie. Moi drodzy, trzydzieści kilometrów, pięćdziesiąt jeden przecinek dziewięć wolta, bez obciążenia oczywiście, bo teraz się zatrzymaliśmy. I tak to wygląda. Także jest to bardzo dobry wynik. Jedziemy dalej. Wracamy, moi drodzy, wracamy już, bo to już trzydzieści dwa kilometry, więc tu jest po prostu pięknie. Jedziemy. I mamy trzydzieści pięć kilometrów, moi drodzy. Mamy trzydzieści pięć kilometrów. Napięcie czterdzieści dziewięć osiem. No, moi drodzy, trzydzieści dziewięć kilometrów. Co zauważyłem, że już tylko dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery kilometry na godzinę. Wcześniej było to dwadzieścia chyba siedem, osiem nawet. Spadek mocy widać. Napięcie czterdzieści dziewięć i trzy pod obciążeniem. Tak, już mamy czterdzieści kilometrów i mamy czterdzieści dziewięć przecinek cztery obciążenie, pod obciążeniem. I tak mamy czterdzieści pięć kilometrów, moi drodzy. Na luzie mamy czterdzieści pięć, napięcie czterdzieści dziewięć przecinek dwa bez obciążenia, a z obciążeniem zaraz zobaczymy. Przy czterdziestu pięciu jakie mamy napięcie przy obciążeniu? czterdzieści osiem przecinek jeden, czyli spada. Spada, to wiadomo, że spada. Troszeczkę żwiru i piachu. Ech. To miejsce już znacie. O, kamienie. Zobaczmy, jak sobie radzi w kamieniach. No, czterdzieści siedem na liczniku. czterdzieści osiem kilometrów i dalej jedzie. czterdzieści osiem, pięćdziesiąt sześć i czterdzieści osiem woltów. Jedziemy do odcięcia, także myślę, że do pięćdziesięciu chyba dobijemy. Tak jest moje założenie. Aczkolwiek. Dobra, moi drodzy, złapałem kapcia przy czterdziestu ośmiu przecinek sześćdziesiąt dziewięć i napięcia mam zostało jeszcze czterdzieści osiem przecinek trzy wolta. Także jestem zmuszony zakończyć test.